All I ever wanted was to find you, find a love I never knew. I can feel the pain inside me fading.
Cześć, siemanko, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a ja jestem Fort Las Vegas, a dzisiaj będę śpiewał piosenkę od Michała Szczygła, Nic tu po mnie. Tu się wyświetli nazwa, a ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Telefon dręczy mnie, jest jakoś po pierwszej, nie słyszę nic, nic, kiedyś mi przejdzie, tak niebezpiecznie dziś, nie czuję siebie, siebie. Chcesz mówić mi, jak żyć, przepraszam, nie chcę, nie chcę. W kieszeni mam za dużo twoich rad, już nie wiem sam, czy tego chcę. Znów spalam stres, ty mówisz mi, jak jest, choć sam pod prąd nie umiem biec. Nie, niepotrzebnie teraz tylko tracę czas. Nic tu po mnie, skoro lepiej wiesz niż ja, więc idę w swoją stronę. Nie przestanę zaskakiwać siebie sam. Leniwych myśli stan mam, to nic nie szkodzi. O 7 wstać, nie, no nie ma opcji. Znów robię dzisiaj nic, by znaleźć siebie, siebie. W kieszeni mam za dużo twoich rad, już nie wiem sam, czy tego chcę. Znów spalam stres, ty mówisz mi, jak jest, choć sam pod prąd nie umiesz biec. Nie, niepotrzebnie teraz tylko tracę czas. Nic tu po mnie, skoro lepiej wiesz niż ja, więc idę w swoją stronę. Nie przestanę zaskakiwać siebie sam. Ważne, jakie wieści dla mnie masz, nie mówisz mi, że świat ma dla mnie lepszy plan. Mów o mnie, niepotrzebnie teraz tylko tracę czas. Nic tu po mnie, skoro lepiej wiesz niż ja, więc idę w swoją stronę. Nie przestanę zaskakiwać siebie sam.
Chodźcie, to by było na tyle w tym odcinku. Ja dziękuję za wysłuchanie mojej piosenki. Jeśli film wam się spodoba, możecie zostawić subskrypcję, lajka pod tym filmem. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Papatki. Cześć.